Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Majer, a to jest DCS World, Wirtualna Szkoła Orląt, czyli seria, w której omawiamy sobie poszczególne moduły DCS-a krok po kroku, tak aby były jak najbardziej przystępne i przydatne dla każdego. Czyli dzisiaj zajmujemy się tym, co tygryski lubią najbardziej. Pociskami powietrze-powietrze. W dzisiejszej części będzie to pocisk AIM-120C AMRAAM, w drugiej części w poniedziałek będzie to pocisk AIM-9 Sidewinder oraz działko. Także zaczynajmy, żeby nie mitrężyć, bo to jest dosyć obszerny temat. Ok, pierwsza rzecz, upewnijcie się, że macie włączony radar. FCR musi być na FCR. Druga rzecz, upewnijcie się, że macie Master Arm na on, czyli nie może być na off, nie może być na simulate, musi być na on. Kolejna rzecz, jaką musicie zrobić, to oczywiście sobie odpauzować, wejść w tryb Air to Ground, R2R, przepraszam, R2R. I widzimy tutaj już kilka rzeczy. Pierwsza rzecz to jest tu wielkie kółko, czyli jakby pole widzenia głowicy pocisku. Pocisk AMRAAM zawiera własną głowicę radiolokacyjną, czyli prościej rzecz biorąc, w pierwszej fazie lotu kieruje się z radaru pokładowego samolotu, w dalszej przełącza się na własny radar i nie musimy już w ogóle się przy tym pociskiem przejmować. On staje się tak zwanym pociskiem wystrzel i zapomnij, czyli możemy zrzucić loka radarowego i pocisk tak czy inaczej trafi w cel. Kolejny element. Pojawiło nam się 6 MRM. 6 to jest liczba pocisków na pokładzie, MRM to jest Medium Range Missile, czyli pocisk średniego zasięgu. Ok, odpauzujmy, przejdźmy może w tryb aktywnej pauzy i znajdźmy nasze cele na radarze. Zmniejszmy sobie azymut oczywiście do 3, bary do 2. Jak widzicie, cele już się zaczynają powoli pojawiać tam dalej. Musimy sobie tylko trochę podnieść skalę. Ok. No i namierzmy pierwszy pocisk, pierwszy cel. Oczywiście przyciski, jakie będziemy używać, to te, które omawialiśmy sobie przy okazji radaru. Target Management Switch Up, Down, Right. To są takie najważniejsze oraz Weapon Release Button Depress, czyli przycisk, który będzie nam służył do uruchamiania pocisków. OK. Namierzmy cel. W tym momencie mamy go w trybie SAM, czyli Self-Awareness Mode. W tym trybie możemy już wystrzelić pocisk w stronę celu.
Oczywiście ten pocisk, jeżeli cel zacznie manewrować, możemy zgubić loka i ten pocisk wtedy, jeżeli nie zdąży się przełączyć na własną głowicę, po prostu nie trafi w cel, ponieważ w tym trybie jakby część energii radaru dalej idzie na śledzenie celów pozostałych, czyli od tego się wzięła nazwa właśnie Self-Awareness Mode, czyli tryb świadomości sytuacyjnej. Po prostu wiemy, że jakby radar jeszcze skanuje tam przestrzeń w określonym odcinku, żebyśmy wiedzieli, czy ktoś tam jest, a jeżeli jest, to gdzie, w jaką stronę leci i tak dalej. Ok. Jeżeli naciśniemy Target Management Switch Up raz jeszcze, przejdziemy do trybu STT i skierujmy się na nasz cel. Pauzujmy sobie. Teraz tak. Jak już nakierowaliśmy się na cel, możemy omówić kilka dodatkowych elementów. Pierwsza rzecz, ja sobie zamrożę ekran, później może być skok kamery, także od razu mówię uwaga. Pierwsza rzecz, jaka nam się rzuca w oczy, to ten kwadracik. Ten kwadracik oznacza miejsce, w którym jest cel. Cel jest widoczny z 35 mil, ponieważ jest wielki i to jest bombowiec. Natomiast jeśli byłby to myśliwiec, to nie spodziewajcie się, że z takiej odległości go zobaczycie. Natomiast tak czy inaczej cel znajduje się zawsze po środku tego kwadracika. Ten romb z kolei, który ma linię na wierzchołkach, to jest miejsce, w którym patrzy głowica pocisku. Jeżeli przełączycie pocisk z trybu Slave w tym miejscu na PO, na BORE, to zobaczycie, że głowica pocisku będzie patrzyła w to miejsce, a nie na cel. Czyli w tym momencie głowica pocisku nie śledzi celu, tylko jest jakby niezależna od naszego radaru. Tego będziemy używać później. Później Wam wytłumaczę, dlaczego jest to użyteczne. Ok. Kolejny element, jaki nam się rzuca w oczy, znowu zawieszę ekran. To jest to duże kółko. Duże kółko to jest tak zwany błąd wystrzału, czyli, no ja to przynajmniej tak nazywam, nie wiem, jak to się profesjonalnie nazywa, ja to nazywam błędem wystrzału, czyli kółko, które pokazuje nam, jaka jest szansa na trafienie celu pociskiem w tym momencie. Im większe kółko, tym większa szansa. Znaczy inaczej, może nie na tyle jaka jest szansa na trafienie celu, tylko jaka jest szansa, że cel będzie w stanie uniknąć pocisku. O, tak można to najlepiej określić. Małe kółko to tak zwany steering dot, czyli kurs przechwyceniowy na cel. Najlepiej utrzymujmy małe kółko w dużym kółku. A wtedy będzie największa szansa na przechwycenie i trafienie celu pociskiem. Kolejna rzecz, jaką nam się rzuca w oczy, to tutaj, no może nie tak koniecznie rzuca w oczy, HUD 16 jest dosyć nieczytelny, jeżeli chodzi o Amramy. To jest skala. Skala jest dopasowana do radaru, czyli jeżeli radar mamy ustawiony na 40, to skala na HUD też będzie na 40, jeżeli na 20, to będzie na 20. Górna granica skali, czyli 40, dolna granica skali znajduje się w tym miejscu.
Na razie nie patrzcie na tę liczbę, zaraz Wam powiem, o co chodzi. Tutaj ta skala oczywiście jest cała. Mamy 0, jakieś tam 10, 20, 30, 40. Oczywiście umownie, bo tego nie widać dokładnie. Mamy minimalny zasięg odpalenia. Tu są dwie linie wbrew pozorom. Jedna właśnie jest w skali, druga jest minimalnym zasięgiem odpalenia pocisku. Będzie to bardziej widoczne, gdybyśmy zmniejszyli skalę na przykład do 10. Kolejna rzecz to jest górny zasięg pocisku, czyli dolny, minimalny zasięg odpalenia. To jest maksymalny zasięg pocisku ogólnie. To jest z kolei tutaj taki odwrócony ten nawias kwadratowy. To jest miejsce, w którym jak odpalimy pocisk, cel znajdzie się w tak zwanym no escape range, czyli nieważne jaki manewr by nie wykonał, nieważne co by nie zrobił, pocisk i tak go trafi. Tak przynajmniej twierdzi komputer pokładowy. Oczywiście to jest wszystko zależne od warunków pogodowych, od czafów, podjętych środków obrony, tak? Natomiast odpalenie w tym pocisku gwarantuje odpalenie w tym miejscu pocisku gwarantuje największą szansę na trafienie celu. To kółeczko oznacza, że jeżeli pocisk znajdzie się jakby w tym momencie na tej skali, jakbyśmy go w tym momencie uruchomili i znalazłby się w tym miejscu, to uruchomi już własną głowicę radarową, a my możemy zrzucić loka z celu. Tutaj mamy 880 i tę strzałeczkę. 880 to jest aktualna prędkość zbliżania się do celu, czyli podana jest ona w węzłach, to jest prędkość oczywiście moja i celu łączna. To jest prędkość, w jakim się zbliża, może być podana również na minusie, jeżeli będziemy się oddalać. Strzałeczka z kolei pokazuje miejsce na skali, w jakim znajduje się cel, czyli w tym momencie znajduje się na 33 milach i widzimy to też na skali, mniej więcej 33 mile. Jeżeli ta strzałeczka znajdzie się tutaj, znajdzie się w zasięgu pocisku. Jeżeli tutaj, będzie już w tak zwanym zasięgu bez ucieczki. I przechodzimy właśnie do tego A38. A to jest active, czyli moment, jakby miejsce, czas, w jakim pocisk przejdzie na własną głowicę radiolokacyjną. 38 to są oczywiście sekundy do tego czasu, żeby pocisk przeszedł na własną głowicę radiolokacyjną. Ok. Możemy odpauzować, tak myślę. Jak już namierzyliśmy cel, postaramy się utrzymać jedno kółko w drugim, tak jak mówiłem Wam wcześniej. Możemy trochę przyspieszyć. I zobaczycie, że już niedługo to kółko zacznie rosnąć. W tym momencie znajdujemy się na kursie przechwyceniowym do celu. Jak widzicie, ta strzałeczka tutaj zaczyna schodzić w dół, w stronę górnej granicy, górnego zasięgu jakby odpalenia pocisku. Im wyżej będziemy, im szybciej będziemy lecieć, tym większy zasięg będzie miał nasz pocisk, ponieważ im większa wysokość, tym mniejszy opór powietrza, im wyższa prędkość, tym wyższa też prędkość początkowa pocisku. W tym momencie mamy prędkość 1,2 Mach, więc jest to prędkość bardzo duża, wysokość taka umiarkowana, bym powiedział.
Wszystko mam zamrożone cały czas ten ekran. OK. I znajdujemy się już w maksymalnym zasięgu pocisku. Jak widzicie, skala też się zmieniła. Zaczynam rosnąć kółko. Najlepiej, jeżeli odpalimy pocisk w momencie, kiedy cel znajdzie się w No Escape Range. Czyli czekamy, aż minie jeszcze jedną linię. Jeszcze chwila, jeszcze chwila. I Weapon Release button przez chwilę. Fox 3. Ok. Teraz, jak widzicie, troszeczkę się pozmieniała też w tym miejscu. Kółko zeszło na sam dół, jest w tym momencie jakby nieaktywne już, ponieważ pocisk od razu przeszedł na własną głowicę radiolokacyjną. Tu A nam się zmieniło na T, czyli Time to Impact. W ciągu 11 sekund pocisk powinien trafić w cel. Poczekajmy i zobaczmy, czy tak się stanie. Powinien trafić bez problemu. Jak widzicie, do trafienia doszło. Ok. Jeżeli chodzi o... Uwaga, będzie skok kamery. Jeżeli chodzi o tryb ACM, bo w tym momencie używaliśmy go w trybie CRM, czyli w trybie poza zasięgiem wzroku. Również można użyć trybu ACM, wystarczy przełączyć się na ACM. Na przykład zwolnijmy sobie, zawróćmy za nim i uruchommy sobie skan wertykalny. TMS down. Jak widzicie, cel nam się namierzył. Musimy zwolnić bardzo, bo znajduje się poniżej. Jakby lecimy za szybko i przybliżamy się do niego, nie mamy minimalnego zasięgu odpalenia tego pocisku. Czyli poczekajmy, żeby cel znalazł się w minimalnym zasięgu z kolei. Tutaj mamy pokazane, że kreska jakby jest poniżej zasięgu pocisku. Hamuję cały czas, żeby możliwe było odpalenie. I Fox 3. Łup. Dobra. Jak widzicie, w trybie ACM również można używać pocisków AIM-120C. Tak jak mówiłem Wam wcześniej, możemy użyć też trybu BORE, czyli nie musimy używać pocisku w trybie Slave. Wyłączyłem nawet radar, żeby Wam pokazać, jak to działa. Jak widać, FCR jest off. Możemy po prostu zrobić tak, żeby cel znalazł się w tym dużym kółku.
Mamy tutaj na przykład cel. Zróbmy tak, żeby cel się znalazł w tym kółku i naciśnijmy Weapon Release Button. Fox 3. Widzicie, pocisk jeszcze nie złapał chyba celu. Zobaczymy, czy go złapie w ogóle. Bo możliwe, że byliśmy zbyt daleko. To ma określony zasięg około 5 mil. Prawdopodobnie nie złapał celu. No, nie szkodzi. 5-10 mil ma ten pocisk zasięg jakby własnego namierzania, więc na to też trzeba zwrócić uwagę. Zaraz pokażę Wam raz jeszcze. Jak się troszeczkę zbliżymy do celu. Oczywiście ciężko stwierdzić, czy jest to już 10 mil, czy nie, ale myślę, że tak. Fox 3. O, widzicie? Teraz pocisk leci na cel. Albo i nie. Nie, skręcił na cel. Jak widzicie, pocisk złapał już cel, leci na niego. Zobaczymy, jak to się skończy. Zwróćmy uwagę. Jeszcze chwila i powinien go trafić. Jeśli nie, to raz jeszcze Fox 3. Teraz już na pewno trafi. No mówię, trzeba pamiętać o zasięgu jakby, bo trzeba być w odpowiednim zasięgu, żeby trafić cel pociskiem w trybie BORE. Oczywiście trzeba też bardzo uważać, żeby nie trafić kogoś ze swoich, ponieważ pocisk nie posiada systemu IFF, nie odróżnia wroga od sojusznika, po prostu wali w pierwszy lepszy cel. O, widzicie? Trafienie. Pocisk złapał pierwszy lepszy cel na swojej głowicy i po prostu go trafił. Znowu zrobiłem to samo. Czasem na duże bombowce potrzeba dwa pociski, żeby je strącić. Czekajmy, zobaczmy, jak to się skończy. Prawdopodobnie tym też dostanie. Oczywiście, że tak. Także w trybie BORE również można używać pocisków AMRAAM. Tak jak mówiłem Wam w odcinku o radarze, celem możemy również trafić przy użyciu pocisków AMRAAM w trybie Track While Scan, żebyśmy mogli namierzyć i trafić kilka celów jednocześnie. Żeby to zrobić, wespniemy się na większą odległość. Oznaczymy wszystkie cele już jako systemowe. Troszeczkę obniżymy tylko antenę, tak żeby ona w tym miejscu miała, o właśnie w ten sposób. Możemy sobie zmienić na dwa bary, żeby to było lepiej odświeżane. Ok, znowu wszystkie cele oznaczmy jako systemowe. Namierzmy pierwszy z nich. Przy użyciu TMS Right, przypominam. I znajdujemy się prawie że w maksymalnym zasięgu. Jeszcze chwilka i będziemy uruchamiać pociski.
Ok. Myślę, że możemy. Fox 3, TMS right, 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 Fox 3. I możemy obserwować na mapie, jak to wygląda. Oczywiście tego celu nie namierzyliśmy, bo znajdował się poza zasięgiem azymutu radaru, ale jak widzicie, po dwa pociski na każdy z celów lecą. Czy trafią? Nie wiadomo, bo byliśmy poza zasięgiem maksymalnym, ale jak najbardziej pociski lecą. Pierwsze trafienie, drugie, trzecie, jego bombowca już nie ma. Czwarte, tego bombowca też już nie ma. Ten też prawdopodobnie tego nie przeżyje. Nawet na pewno. Pierwsze, drugie nie ma. Jak widzicie, w trybie TWS również działa to bardzo dobrze. To by było na tyle. Ja zapraszam do pozostawienia łapki w górę bądź w dół, do pozostawienia komentarza z opinią i do podzielenia się tym, co uważacie oczywiście w komentarzu, że warto się podzielić. Może o czymś zapomniałem, może chcielibyście, żeby coś omówić w kwestii następnego odcinka, gdzie będziemy rozmawiać o pociskach Sidewinder i o działku. Zapraszam również do dołączenia do nas na Discordzie i do śledzenia strony na Facebooku. Do zobaczenia w poniedziałek.